Dobra. Problem z oryginalną zatyczką do młynka był taki, no, że się słabo trzymała. Tutaj wydrukowałem takie dwa. Według mnie wyglądają nawet lepiej niż oryginały, ze względu na tą teksturowaną powierzchnię z drukarki. W dalszej części filmu szczegóły odnośnie projektowania tego.
Krótki filmik na temat tego, jak zamodelować zaślepkę do młynka soli i pieprzu. To jest takie proste, że nie trzeba zbyt dużo o tym mówić. Dobra. Robimy szkic, który potem obrócimy względem osi pionowej. Wymiary zależnie od posiadanego młynka. Ważne, żeby tutaj było ścięcie, żeby ta zaślepka łatwo wchodziła, plus odpowiednia wysokość, żeby była w stanie się poddać przy wkładaniu, żeby odpowiednio sprężynowała. Także mamy to. Funkcja wyciągnij przez obrót, po angielsku revolution. Mamy tego typu część. Następnie zaokrąglenia. Co tutaj zaokrąglałem? Aha, zaokrąglałem w środku. Chodzi o to, żeby uniknąć działania karbu. Dobra, mamy zaokrąglenie. Następnie mamy fazy. No, fazy na tych dwóch krawędziach po zero przecinek sześć milimetra. Kolejne zaokrąglenie, tym razem tutaj na zewnątrz. Tak, to jest ten punkt. Dobra. W kolejnym kroku mamy pocket, czyli szczelina. Szczelina, żeby tutaj uzyskać kilka segmentów, które będą się uginały. A sama szczelina to jest do powierzchni. No, bazowałem tutaj na górnej powierzchni i dałem, żeby sięgała do tej powierzchni. Dzięki temu jakby mi przyszło zwiększyć na przykład wysokość tego, tej zaślepki, no to szczelina zawsze będzie sięgała do tego momentu. O. I na końcu mamy szyk kołowy, osiem wystąpień, trzysta sześćdziesiąt stopni. Domyślnie jest oś normalna do szkicu, tylko teraz, o, dobra. Teraz tutaj ten, no, poprzednia operacja się wyświetlała, czyli pocket. A tak mamy takie osiem nacięć. No, to możemy zmieniać ilość tych nacięć. Możemy kąt zmieniać. O. Dobra, to anulujemy. Tak więc w kilku prostych krokach mamy zamodelowaną zaślepkę do młynka.